Kiedy czołg K dwa P L? Dzisiaj będę optymistą. Wiele osób zwraca mi uwagę, że jestem zbyt dużym pesymistą, chociaż, y, uważam, że no, pesymista to taki po prostu realista, a w niektórych warunkach u nas no, ten pesymizm niestety często wiąże się z realizmem. I dzisiaj porozmawiamy o czołgu K dwa P L. Już nie roztrząsając, czy będzie, czy nie będzie, tylko kiedy może być i w jakiej formie. Chociaż forma czołgu K dwa P L jeszcze nie jest określona, ale możemy się domyślać, że to będzie czołg K dwa P L, a raczej czołg K dwa w wersji dopancerzonej, czyli takiej, która waży kilka ton więcej. Taka wersja zbliżona do tego, co proponowano Norwegom w tej wersji K dwa N O. Dopancerzenie do około sześćdziesięciu ton, poprawienie tych zdolności obronnych w tych strefach, gdzie ten czołg jest osłabiony. Jego opancerzenie jest osłabione, czyli głównie oczywiście boki kadłuba i wieży. Więc kiedy taki czołg mógłby pojawić się w Polsce? Zanim do tego przejdę, oczywiście zapraszam na live'y w piątki o dwudziestej pierwszej oraz do wsparcia kanału, czy to poprzez postawienie symbolicznej kawy, czy też przez Patronite'a. Ale wracając do dzisiejszego bohatera, a jeszcze oczywiście oceniajcie, komentujcie, polecajcie, patrzcie na kartę społeczności, tam niekiedy wrzucam materiały z mojego drugiego kanału. I gdy mowa o czołgu K dwa P L i myślę, że tutaj ta wersja dopancerzona o kilka ton to jest taki najrealniejszy scenariusz, to myślę, że taki czołg mógłby pojawić się już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Nie, że będziemy czekać na niego cztery pięć lat, to nie jest ten osławiony, legendarny K dwa z dodatkową siódmą parą kół, z pełnym odizolowaniem A M O, z kilkoma innymi zmianami, które spowodowałyby, że właściwie trzeba by wybudować kadłub od nowa, co oznaczałoby, że te zmiany byłyby bardzo duże i drastyczne, czyli kosztowne i czasochłonne. Ta wersja lekko dopancerzona z zwiększoną, z zwiększonymi możliwościami, jeśli chodzi o obronę, może nawet z jakimś systemem aktywnej obrony, chociaż tu jestem jednak zbyt pesymistycznie w tej materii posunięty i takie rozwiązania jak KAPS jeden no, są niewystarczające. Tu się okazało, że nawet po przechwyceniu niestety może dojść do pon-, do penetracji kadłuba, do penetracji czołgu przy uderzeniu w bok. KAPS dwa niestety będzie stworzony z innym państwem, co oznacza zwiększenie kosztów. Więc może nasza aktywna, czy też jeden z tych innych systemów, nad którymi pracowaliśmy. No ale wróćmy do czołgu K dwa. Więc w tej wersji dopancerzonej, ważącej kilka ton więcej, cztery pięć ton, oczywiście poświęconych na dodatkowe opancerzenie, które mogłoby dosyć mocno zwiększyć ochronę załogi samej maszyny, to taka wersja jest wersją, gdzie te zmiany nie są tak drastycznie idące i stworzenie takiego czołgu to jest bardzo krótki horyzont. To jest maksymalnie dwa lata. Dlatego właśnie na początku powiedziałem, że taka wersja K dwa P L z dodatkowym opancerzeniem, może z niektórymi rozwiązaniami, które byłyby polskie, na przykład łączność, może niektóre przyrządy, chociaż tutaj wątpię, mogłaby się pojawić już na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku bez większych problemów. A gdy mówimy o czołgu K dwa P L, który byłby produkowany w Polsce, początkowo oczywiście składany z klocków, później może doszłoby do jakiegoś transferu technologii, w znaczeniu, że ten czołg, raczej elementy tego czołgu, takie jak może silnik, może przekładnia, to no tutaj, tutaj jednak jestem zbyt dużym optymistą, no ale można powiedzieć, że większość tego czołgu mogłoby być budowana w Polsce z jedno-dwuletnim opóźnieniem. Ale jeśli chodzi o możliwość budowy tego czołgu w Polsce, początkowo jeszcze raz podkreślę, z elementów z klocków, a dopiero później po jednym, dwóch, trzech latach przejścia, nie wiem czy tak się mówi, ale na pewno zwrócicie mi na to uwagę, do kolejnych etapów, czyli do produkcji kolejnych elementów w Polsce, żeby jak największa polonizacja jednak następowała, to jest niesamowicie ważne, to kwestia kolejnych lat. I takie pierwsze czołgi K dwa P L, na razie składane z klocków, mogłyby w Polsce już powstać, znowu Was zaskoczę, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Pewna polska firma już inwestuje gigantyczne pieniądze, spodziewając się, że jednak te K dwa będą w Polsce montowane, a później produkowane. Może nie będę się zagłębiał pomiędzy różnicami pomiędzy montażem a produkcją. Tak jak powiedziałem, początkowo będzie to montaż z dostarczonych klocków, a z czasem, czyli myślę, że od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku mogłoby to już wyglądać w ten sposób, że ten czołg byłby bardziej produkowany w Polsce niż składany w Polsce. Oznaczałoby to, że część tych komponentów byłaby produkowana w Polsce. Albo też na przykład, gdybyśmy dalej używali silnika M T U, myślę, że to by było dosyć dobre rozwiązanie, chyba że dostaniemy licencję na ten silnik południowo-koreański, wtedy jak najbardziej bierzemy licencję i produkujemy go w Polsce, ale gdyby do tego nie doszło, to żebyśmy mieli możliwość samodzielnie dokonywania zakupów silników od jego producenta. Nie żeby ten silnik był kupy-, kupowany przez Koreańczyków, a później żebyśmy z narzutem go kupowali od Koreańczyków, czyli będzie drożej, tylko żebyśmy mogli robić to w sposób bezpośredni. Tak samo z transmisją ręka. A może gdybyśmy mieli wyprodukować te osiemset coś czołgów, no może przesadziłem, te sześćset czterdzieści czołgów, czy ile by ich nie było w Polsce, to może wówczas udałoby się pozyskać licencję od M T U albo od Renka. To już są takie ilości, żeby się to opłacało. I wtedy te najważniejsze elementy byłyby jednak przynajmniej składane, częściowo produkowane w Polsce. Musimy tutaj jak najwięcej ugrać i M T U i Renk obecnie, Renk można powiedzieć od prawie zawsze, ale M T U teraz są o wiele bardziej, jakby to ująć, skłonne do negocjacji. Bardzo dobrze. Więc już w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku część z tych najważniejszych podzespołów mogłaby powstawać w Polsce. Montaż z gotowych klocków od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No tutaj niektórzy może powiedzą, że jestem zbytnim optymistą, no ale miałem być dzisiaj optymistą, a produkcja, czyli po prostu już produkcja części tych elementów od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. I tutaj oczywiście mowa o tym czołgu K dwa z dodatkowym opancerzeniem. Nie mówiąc o tym, że gdybyśmy jednak zainwestowali i odkurzyli te programy aktywnych systemów obrony, to myślę, że w te cztery pięć lat byśmy się z nimi uporali. Tak jak zawsze mówię, nie mielibyśmy najlepszego systemu na świecie, ale on byłby dobry. Przeciwko P P kom, przeciwko dronom byłby wystarczający. I byłby nasz. Więc też dwa tysiące dwudziesty ósmy rok byłby w zasięgu. A najwyżej wspierajmy się jakąś firmą zewnętrzną. Ich też jest na tyle dużo, że jest to możliwe. Trzeba tylko chcieć i zainwestować odpowiednie środki i pamiętać o czasie. Więc mówimy tutaj o tym, że czołg K dwa P L, jeśli chodzi o tą wersję docelową, myślę, dodatkowo dopancerzoną i tam w skali kolejnych kilku lat z aktywnym systemem obrony, to rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Bez większych problemów. Jeśli chodzi o czołg K dwa P L w znaczeniu produkowany w Polsce, to jeśli chodzi o montaż, mówimy też o roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, a jeśli mówimy o produkcji, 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 czyli o tym, że część z tych podzespołów komponentów albo kupujemy samodzielnie od producentów, albo też w większości produkujemy na licencji, to rok najwcześniej dwa tysiące dwudziesty ósmy. I tu niektórzy powiedzą dopiero za cztery lata, a ja powiem, że to i tak szybko.
My się budzimy bardzo powoli. Mam nadzieję, że w końcu zrozumieliśmy, że gdy chcemy mieć tysiąc czołgów wyprodukowanych w Polsce, to musimy wydać duże kwoty, wybudować fabryki, wyszkolić ludzi, co jest w tym prawie najtrudniejsze, oraz nastawić się na dziesięć lat. Tak to działa. I musimy zmienić nasze podejście i spojrzeć na Koreańczyków, na Turków, na Hindusów, którzy, dobra, na Koreańczyków i na Turków, którzy od lat inwestują w swój przemysł obronny, w to swoje bezpieczeństwo, robią to z reguły tak jak trzeba i efekty są. Tylko że te efekty będą za lat ileś, a nie już. Dlatego naprawdę warto obudzić się i ruszyć teraz, żeby za te kolejne dziesięć lat nie wspominać, jak to dziesięć lat temu mówiłem, że gdybyśmy wtedy zaczęli, to byłoby dobrze. A dzisiaj wspominamy, jakbyśmy te osiem dziesięć lat temu rozpoczęli myślenie, byłoby dobrze. No więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Wracając do czołgu K dwa. Ta wersja P L niestety w mojej opinii nie będzie taką wersją, jak się spodziewaliśmy tego dwa, trzy, cztery lata temu. Czyli dodatkowa para kół, izolacja A M O i wiele innych zmian. To byłoby możliwe, gdybyśmy rozpoczęli negocjacje wówczas. I wówczas te oferty dla nas nie były tak rewelacyjne, jak niektórzy chcieliby to widzieć. Dlaczego wówczas? Dlaczego te cztery lata temu, sześć lat temu, kiedy była ta chęć ze strony Koreańczyków na rozmowy? Nie aż tak duża, jak się wydaje, ale jednak, ponieważ to oznaczałoby zbudowanie właściwie nowego kadłuba. Nie właściwie, tylko na pewno. I żeby były rezultaty na przykład osiągnięte w, dwa, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku albo w tym roku, no należałoby to rozpocząć. Nie wiem, czy tak się mówi, zwróćcie uwagę, na pewno to zrobicie, ale lubię takie komentarze. I od razu jak zawsze przepraszam wszystkie moje polonistki, które naprawdę dużo pracy włożyły, żebym no, mówił tak jak trzeba, no ale było to dawno i troszkę zapomniałem. Więc gdybyśmy chcieli takie K dwa, takie dopasione z wieloma zmianami, czyli właściwie nowy czołg. Mówimy tu o czołgu, w którym zmieniono by tak dużo, że można by go naprawdę nazwać K dwa P L i to byłoby prawdziwe P L. To mogliśmy myśleć kilka lat temu, a rezultat mielibyśmy teraz. Może z produkcją nawet od razu.
Teraz, żeby taki czołg powstał znowu, musiałoby minąć kilka lat i znowu mielibyśmy kilka rodzajów czołgów. Co z tego, że S K O byłoby to samo, armata, silnik i przekładnia, jak zmian byłoby bardzo, bardzo dużo. I znowu mielibyśmy dwie, trzy wersje Leopardów, dwie wersje Abramsów i dwie wersje, i dwie wersje K dwa. Dlatego uważam, że to K dwa w takiej wersji z mocno zmienionym kadłubem, no już nigdy się nie odbędzie, chyba że nazwiemy go K trzy. Ale znając naszych decyzyjnych, to może się jeszcze dużo zmienić. Wracając do tego sedna. K dwa P L w wersji dopancerzonej może pojawić się bardzo szybko, ponieważ tu nie ma aż tak dużo zmian, żeby to trwało lata. To będzie trwało kilkanaście miesięcy, maksymalnie dwa lata. Produkcja w Polsce to oznacza montaż dwa tysiące dwudziesty szósty, gdy zostaną podpisane odpowiednie umowy. Produkcja w Polsce z dosyć może ograniczonymi, ale jednak kompetencjami, licencjami na produkcję tych elementów najważniejszych od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. I gdybyśmy poszli ścieżką K dwa, gdybyśmy naprawdę poszli tak na całość, czyli chcemy mieć K dwa dużo, na przykład tysiąc, to tylko i wyłącznie, gdy mowa o produkcji w Polsce i gdy będziemy uzyskiwać licencję na produkcję tych najważniejszych podzespołów. Albo też, żebyśmy to, co jest używane w tej K dwa od tych firm zewnętrznych, na przykład M T U, Renk i inne, żebyśmy to z nimi podpisali licencję i żebyśmy je produkowali w Polsce z niewielkim narzutem koreańskim. Więc szansa jest, zobaczymy, jak to zostanie rozwiązane. Ale może zakończmy dzisiaj optymistycznie. Fajnie by było, gdyby to się wszystko udało. Dziękuję za uwagę. Jeszcze raz zapraszam do wsparcia na live'y w piątek o dwudziestej pierwszej. Dziękuję za oceny, komentarze, za to, że oglądacie i zapraszam na ten mój drugi, trzeci kanał. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.